Mamy tu próbkę islandzkiej pogody teraz. Minutę temu jeszcze było ładnie, a teraz pada grad.
Hæ, ég heiti Leon og verið velkomin á Íslandi.
Są jakieś koncerty albo...
Dzień dobry Państwu, witamy z Reykjaviku. Dzisiaj będziemy zwiedzać polskie akcenty w tym mieście. Polacy na Islandii to jest największa mniejszość narodowa. Różne liczby się słyszy na temat tego, ilu ich dokładnie jest. Jedni mówią o 10 tysiącach, inni o 15, inni o 20. Do końca nie wiadomo. Zobaczymy sobie natomiast polską infrastrukturę, która na Islandii się pojawiła z biegiem lat.
Miałem tu uczyć w tej szkole.
Język polski dla Islandczyków, a tutaj kurs języka islandzkiego dla Polaków na pierwszym poziomie.
Jesteśmy teraz w szkole językowej Retor. Jest to polska szkoła językowa dla Polonii. Tutaj jest uczony język islandzki, jak i język angielski dla zainteresowanych, chociaż znaczną uwagą cieszy się język islandzki, ponieważ jest on refundowany przez związki zawodowe, także cały kurs kosztuje tam powiedzmy 30 tysięcy, a większą część, 70% zwracają związki zawodowe, także Polacy chętnie z tego korzystają. Jeden blok taki kursu trwa ponad 3 miesiące. Tych bloków, jak mówiłem, jest 4. Między blokami jest też jakiś miesiąc przerwy, także to około 1,5 roku schodzi z przejściem całego cyklu.
Dobry.
Jest o tyle ciekawe miejsce ten sklep, że to miejsce prowadzi Islandczyk. On promuje polskie produkty wśród Islandczyków, a jednocześnie, nie mówiąc po polsku, zmusza Polaków kupujących tutaj do jakiejś chociaż elementarnej nauki języka islandzkiego.
Najsympatyczniejsza rzecz w tym sklepie jest taka, że nazywa się Dzień Dobry i sprzedają pączki. O. Przed nami kolejny polski sklep, Euromarket. To jest Kjotpol, czyli mięspol. I kolejny polski supermarket, ten się nazywa Mini Market. A co Islandczycy myślą o tych polskich produktach? Są popularne generalnie?
Że są bardzo dobrej jakości. W ogóle na przykład ludzie, z którymi ja mieszkam, oni kupują mięso polskie, bo uważają, że jest lepsze.
Aha. Okej.
Fasolka po bretońsku. Jest też magazyn Wyspa, który jest magazynem Polonii Islandzkiej. Bardzo swojsko. Obsługa mówi po polsku, wszystko po polsku. A tutaj za mną to jest charakterystyczny widok dzielnicy Breiðholt, dzielnicy o sławie takiej, że dużo Polaków tutaj właśnie mieszka. To jest tak jak w Nowym Jorku na Greenpoincie. Ja sobie kompletnie nie zdawałem sprawy, że na Islandii jest taki klimat, że jest aż tak dużo tej polskości tutaj i wydaje mi się, że też dużo ludzi o tym nie wie. To znaczy dużo ludzi chyba na Islandię patrzy przez pryzmat jakiejś tam popkultury, czegoś, czegoś i nawet sobie nie zdaje sprawy, że ten kraj jest tak mocno spolonizowany i w sumie bardziej może dostępny niż się wydaje. W tej restauracji?
Nie ma żadnej polskiej restauracji. Teraz wchodzimy na nowy poziom absurdu. Jest polski kebab.
<laughs> Jeśli mało wam jeszcze powodów, żeby przyjechać do Reykjaviku, to możecie tu znaleźć bardzo dużo królików, które tak sobie żyją na dziko i można się z nimi pobawić. Co ty jesteś za ptak? Co to jest w ogóle, gęś?
Tak, to wygląda jak gęś, ale...
Ja to się znam na zwierzętach. O nie, polski kebab akurat zamknięty na święta wielkanocne. Minęło kolejne 5 minut, znowu jest grado, śniego, deszcz. Zobaczymy sobie teraz do banku. W banku jest polska obsługa i polskie takie też można sobie załatwić sprawę.
Jak znacie angielski, to bardzo łatwo.
Jeśli jesteś Polakiem, no to trzeba przyjść do Landsbanku, jest Agnieszka Polka i w zasadzie wszystko można załatwić. Tu można używając tylko języka polskiego załatwić większość spraw urzędowych na Islandii.
Tutaj jest w Reykjaviku Red Light District. Są czerwone latarnie, dosłownie.
Jedyne, co trzeba załatwić, to jest kenitala. Można ją kupić w banku i wtedy ona będzie tymczasowa. A można też iść do urzędu rejestracyjnego, wypełnić dokumenty, czeka się wtedy na nią 8 tygodni, ale ona jest wtedy bezterminowa.
Aha.
Możemy zostać na Islandii tyle, ile chcemy.
Aha. To jest taki numer PESEL tutejszy.
Dokładnie, to jest tak, jakbyśmy w Polsce dostali numer PESEL, z tym, że tutaj ona jest taka mniej poważna, w sensie mogą się o nią spytać, nie wiem, kiedy robicie zakupy w sklepie.
Aha. Aha, okej.
To jest taki numer, z którym jakby nikt nie weźmie kredytu na waszą kenitalę.
No rozumiem. Aha. Ciekawie wygląda.
To jest kino, w którym można obejrzeć czasem polskie filmy, ale jest zamknięte. Ale tam, jak się <laughs> przyjrzycie bardzo dokładnie, to tam jest plakat. Kino polskie. No więc tak jak widzicie, tutaj jak się przyjedzie na Islandię, zaczepi się o jakichś znajomych, to jest tutaj, no da się tutaj poskładać bardzo taki polski krajobraz z tych wszystkich klocków, które obserwujemy.
Tak w ogóle ja się zajarałam najpierw strasznie muzyką, a potem zaczęłam o tym czytać więcej i więcej i strasznie mi się podoba ich kultura. To, że oni mają po pierwsze strasznie fajny work-life balance, że jakby oni, no, dopóki nie chcesz tutaj bardzo dużo pracować, to nie będziesz tutaj bardzo dużo pracować. I że ten nadgodziny czy coś takiego to jest tylko i wyłącznie twoja decyzja. I to jest tak, że tu nikt nie tworzy żadnego problemu z niczego.
No i oczywiście mówiąc o Polonii na Islandii, nie sposób nie wspomnieć o kościele. To jest kościół, gdzie proboszczem jest polski ksiądz. Generalnie są polskie msze dla wiernych z Polski.
Katolicką polską gazetę w języku islandzkim.
Kurs islandzkiego gratis.
No, ale jakieś artykuły gdzieś tam widziałem właśnie w języku polskim.
Ale mam ochotę na maka.
Witam Polaka.
A cześć, dzień dobry.
Cześć, mogę zapyteczkę przybić? Cześć. Cześć Ania. Ostatnio nie mogliśmy się spotkać z Gonciarzem. Teraz ja go spotykam u mnie w pracy. Pozdrawiam cię serdecznie.
Co tutaj mamy?
I tutaj mamy oficjalną islandzką stronę, a tyle, że w języku polskim. I to jest o tyle śmieszne, że tak naprawdę możemy dostać wszystkie informacje, jakie tylko chcemy.
Mhm.
I one są w języku polskim. Można wrócić do islandzkiej, jest też wersja angielska. I tak naprawdę można się dowiedzieć wszystkiego, tak naprawdę od podatków, przez prawo, po edukację, czy na przykład jak zapisać dziecko do szkoły, można zrobić to też po polsku.
Aha. Ta restauracja nazywa się Metro i stoi za tym śmieszna historia, bo jakiś czas temu na Islandii otworzył się McDonald's. Nie cieszył się popularnością ani zainteresowaniem, więc został zamknięty i został przemianowany na Metro. Jakoś, zdaje się, ta firma jest wciąż zależna od McDonalda jakoś tam finansowo, natomiast jest to Metro, nie jest to McDonald's. I te rzeczy są podobne, ale troszkę inne. I też smakują prawie identycznie. Bardzo podobne. Ale muszę przyznać, że szanuję. Islandia to jest kraj, który dał odpór McDonaldowi. Dziękujemy bardzo. A ty musisz założyć kanał na YouTubie. Już widziałeś, ile jest komentarzy? Masz założyć.
Tak, a ty masz mnie podlinkować.
Okej. Mam nadzieję, że wam zaprezentowałem dzisiaj Reykjavik jako polskie miasto. A jutro najprawdopodobniej ruszymy w dalszą podróż po Islandii.